To tam dwie brzuski stoją w twoim miejscu, białe.
Nie, tam dalej idziemy.
Jeszcze dalej?
No jakaś żółta skarpa jest, no.
Jak ten pioch? Na głowę ci nie leci tam?
Nie, tam jest taka zatoczka. Plaża.
A ja kiedyś sobie zrobiłem taką wycieczkę stąd, tam gdzieś daleko jeszcze, wiesz?
Ale brzegiem?
A kiedyś to tu łowili też tu w tym, zaraz za tym betonem tam te.
Tu łowią, no, bąki podobno biorą tam. Chuj tam, bąka nie złapałem.
Widziałem, jak samochodem nie raz przyjechałem, to widziałem tam siedzieli.
Jak te trzciny są, zaraz za tymi trzcinami. Albo tu jeszcze prędzej.
Wzięli to.
Zielsko jest wszędzie wzdłuż tak. Zielsko to się rwie tam.
Pierdolniesz kotwicę na linię i ściągnąć.
Piłkę wziąć dzisiaj, to muszę kurwa wyczyszczyć. Wyjebie takie 12 metrów kurwa pałąka. 12 metrów kurwa, słomka, no.
Kurwa, znowu się rozpadało. Kurwa, powinienem jechać do tego Sławka porobić tam, ale tak mi się nie chce, tak mi się nie chce, kurwa.
Ja nic nie robię dzisiaj, ja pierdolę, jakiś strany jestem kurwa, jakbym chuj wie, nie wiem, po tym piciu chyba wczorajszym. Się chujowo czuję tak jakoś.
Tak mi się nie chce.
Jeszcze nic nie jadłem dzisiaj, kurwa, nic jeszcze.
A ja tam mam to, wiesz, rozpierdam, bo tam najgorzej jak to stare z nowym łączysz, nie?
No.
To tam gdzieniegdzie wypierdalam te gniazda, co były stare w łazience, tam ten, to muszę kurwa te półki rozpierdalać, sprawdzać później wszystko, to wszystko w aluminium łączyć od nowa, kurwa, w tych pulkach, bo do łazienki, do kotłowni i do kuchni to trzy obwody pociągłem, wiesz, już normalnie 2,5 na gniazda, na ten i do łazienki, na pralkę, na ten i na piec do tego, do kotłowni na osobnych obwodach, nie? Bo to kurwa aluminium, te pierścienie w tych kurkach i...
Nie, lepiej na wago położyć.
Kurwa, nie no, łączę teraz na wago, no. Takie...
Ochlapać ją?
Nie ma czym.
Czym ją ochlapiesz, kurwa? O, równiutka? Wąska fajnie?
Dobrze pcha się. <laughs> Stoją, kurde, wiesz?
No. Policja nie.
No.
Kurwa, no.
A nie za szybko jechałeś pociąg?
Jechałem. Ale zobaczyłem umundurowanie odblaskowe.
Ale nie mierzył w swoją stronę?
Nie.
Z karabina?
Chyba nie.
I wszystkie, wiesz, w pokojach, co podłączniki pogniazda te co były, to te wszystkie puszki powymieniałem, nie? Bo wykuwałem te stare, to te kurwa wiecie, te papy, kurwa, takie kurwa, płyciutkie.
Mhm. Płytkie, no.
A teraz te gniazda to zupełnie są inne, bo tam jeszcze i powymieniałem te wszystkie puszki.
A kable zostały?
No tam w pokojach te gniazdka to zostały, w jednym tam dorobiłem, nie? No tam wszystko zrobię, tylko w łazience kabel przyciągnąć na pralkę i tu w kuchni, w kotłowni, ale w łazience tam kurwa wesołek robi teraz kurwa kanalizy, to bo tam pozmieniali, wszystko rozjebane, dół wykopany kurwa na metr. Tam żeby to zrobić dobrze, to by trzeba całość rozpierdolić.
Tak.
Ale na razie chuj na tych. Babka mieszka tam, wiesz, no, ta instalacja na mieszkanie, to ona nie używa niczego, bo tyle lodówka chodzi i wodę gotuje kurwa na piecu, to starczało, ale jak weź teraz gniazda oświetlenie w jednych półkach połączone razem, weź teraz włącz kurwa mikrofale, tam jakby coś używał, czy coś tam większego, to zaraz pójdzie.
Zupełności wystarczy. No widzisz, u mnie też kurwa odpukać nic się nie dzieje, a wszystko i jeszcze jest jednofazowe zasilanie w całym domu. I wszystko chodzi kurwa.
No tak jak jest, wiesz, nie ma luzu, nie ma ten.
Ale wszędzie mam powymienianą kurwa.
Tam co Paweł, tam u Pawła to już trzecia instalacja. To była stara taka, co tam po wierzchu jeszcze jak robili, jak się to budowało państwo, to takie przewody były na ścianie po wierzchu po przyczepia.
No wiem.
Potem tam jeszcze i kiedyś tam jeszcze my małe byli, to Kaziu Zalewski.